Cześć! Jesteśmy właśnie na ecommerce kropka p l Event i witam Was na takich specjalnych rozmowach, podcastach, krótkich wywiadach, które postanowiliśmy zorganizować z naszymi ekspertami. Dzisiaj ze mną jest Andrzej Brandt z Numbers and Intuition. Andrzej zajmuje się e-commerce'em, ale też marką, wizerunkiem i brand awarenessem. Andrzej, chciałem Ciebie zapytać o taką jedną rzecz, bo byłem ostatnio na targach e-handlu i usłyszałem takie zdanie, które mnie zaciekawiło. Co zrobić lepiej dla sklepu internetowego? Jak lepiej zwiększyć sprzedaż? Przez szybki performance, szybką kampanię sprzedażową, czy lepiej zainwestować trochę w long term i w brand awareness?
W dwa tysiące dwudziestym piątym roku nie ma prostych odpowiedzi w e-commerce'ach i nie ma jednych recept, które zadziałają u wszystkich. W ogóle mam takie poczucie, że tego typu recepty należy zawsze wygłaszać z dużymi nawiasami, z dużą gwiazdką w stylu e, to może u was się sprawdzić, ale raczej szukajcie własnej drogi. Dlatego jak ja myślę o sytuacji polskich e-commerce'ów, e, to myślę o tym, że performance na pewno już nie wystarcza. Że zwłaszcza jeżeli jesteś małym sklepem, który aspiruje do tego, żeby przebić się do średnich lub nawet dużych graczy, to twój performance marketing robiony tylko w dole lejka sprzedażowego to jest po prostu za mało. To jest zdecydowanie, zdecydowanie za mało, dlatego że performance wyciśnie ci tyle, ile twoi użytkownicy wiedzą o tobie i jaka jest za nimi intencja produktowa, czy też intencja sprzedażowa. A ci, którzy o tobie jeszcze nie słyszeli, to są użytkownicy, do których najpierw musisz dotrzeć z ciekawym komunikatem i ich przekonać do tego, żeby nie dziś, nie za tydzień, ale za trzy miesiące albo nawet za pół roku do ciebie przyszli i coś kupili.
No wiesz, ale jest taki jeden problem, bo sklepy, zwłaszcza te małe, które są jeszcze na dorobku, albo te, które gdzieś tam powoli wchodzą w efekt skali, uważają, że brand awareness, w ogóle budowanie znajomości marki, widoczności tej marki, to jest dość droga sprawa.
Tak. Tak, tak. I muszę powiedzieć, że ja przez wiele lat podzielałem to zdanie. To znaczy zawsze, kiedy stawaliśmy przed wyzwaniem, czy wydawać złotówkę w brand awareness, czy w performance marketing, stawiałem sto procent na tą złotówkę, którą walimy w performance marketing i się nie zastanawiamy w ogóle nad górą lejka zakupowego. Natomiast w obecnych czasach jesteśmy w sytuacji, w której performance marketing napędzany przez sztuczną inteligencję powoduje sytuację unifikacji wyciąganego zwrotu z inwestycji. To znaczy systemy sztucznej inteligencji optymalizowane są pod to, żeby większa pula graczy mogła wyciągnąć ze sprzedaży jakieś zyski. W efekcie, jeżeli nie odróżnimy się komunikatem, czyli właśnie brand awarenessem, właśnie brand marketingiem, to w niczym nie zapadniemy w pamięci naszym klientom, a przy takim poziomie rywalizacji, jaki mamy teraz w e-commerce'ach, Rywalizowanie tylko tymi aspektami ceny, oferty produktu to już jest po prostu za mało. E, dlatego w mojej głowie też przeszedłem pewną ewolucję. To znaczy, tak jak powiedziałem, ja naprawdę wolałem zawsze wziąć stówkę i wydać ją w Google Adsie lub w Meta Adsie na kampanie sprzedażowe i byłem przekonany, że to jest najlepiej wydane sto złotych, którymi dysponowałem.
Mhm. No tak, no bo tutaj tak naprawdę często nawet y, w ofertach agencji czy w jakichś planach jesteśmy sobie w stanie spredefiniować, jaki będzie R O A S, e, jak to będzie wyglądać, że na przykład za wydane sto złotych zarobimy dwieście pięćdziesiąt złotych.
Tak, dokładnie.
Sprawdzamy swoją marżę, op-, opłaca nam się, czy się nie opłaca i wiemy, czy, czy inwestować.
Tak. Tak.
A teraz przycho-,
A właści- tak, i właściciel e-commerce'u, który staje przed Excelem, który mu mówi, że ta złotówka przyniesie ci trzy złote, zawsze wybierze tą złotówkę, która wybierze mu trzy zł- przyniesie mu trzy złote tu i teraz.
no i obok niego przychodzi taki koleś od brand awarenessu, od, e, znajomości i widoczności marki. Mówi, pan co, teraz przez, e, najbliższe dwa lata będzie pan wykładał po pięćset albo po tysiąc złotych miesięcznie, aby budować, e, widoczność tej marki. I, i co wtedy?
Dokładnie tak. Dokładnie tak. I zupełnie szczerze powiem mu, to się może nie udać. Co więcej, gwarantuję, że przez pierwsze dwie iteracje to się na pewno nie uda. Dlatego, że brand awareness, kluczowym wyzwaniem brand awareness jest to, że wyobraźmy sobie, że w ogóle emitujemy kampanię brand marketingową, taką właśnie na przykład kampanię pod obejrzenia wideo w YouTubie czy w Mecie. Nie mamy absolutnie żadnej możliwości połączenia ciasteczka użytkownika, który zobaczył naszą reklamę na przykład w YouTubie, z konwersją, którą nastąpiła trzy miesiące później.
Mhm.
Narzędzia analityczne nam na to nie pozwalają, systemy reklamowe nam na to nie pozwalają, nie prześledzimy tego. Więc wyzwaniem jest to, jak w ogóle ocenić efekty brand marketingu. I od tego e, e, zacząłbym rozmowę z takim właścicielem sklepu. I dla mnie taką jedną miarą, którą uważam powinniśmy studiować jak Biblię w e-commerce, to jest popularność naszej marki mierzona średnią miesięczną liczbą wyszukiwań marki w planerze fraz kluczowych.
Okej.
Czyli mówiąc w skrócie, ile razy użytkownicy wchodzą do wyszukiwarki Google miesięcznie i wstukują nazwę naszego brandu.
Ja powiem tobie tak, że z takiego własnego doświadczenia, bo, bo też gdzieś jest sklep internetowy w moim otoczeniu, w naszej rodzinie, jest często tak, że za pomocą performance'u ściągamy bardzo dużo ludzi na, e, na witrynę sklepu, a my też jesteśmy przykładowo producentem i ci ludzie nawet nie odbijają się ani od płatności, ani od konwersji, ani od problemów U X-owych, tylko zastanawiają się, czy wydać pieniądze na markę, której nie kojarzą, nie znają, e, i wchodzą, oglądają, oglądają i wychodzą.
Tak. Właśnie.
I może się okazać tak, że oni wracają za pół roku, za rok, bo widzieli to u jakiegoś influencera, widzieli u znajomych, którzy chodzą na przykład w tych rzeczach, bo to, są, to jest akurat w waszym przypadku odzież, i widzą, że te rzeczy są dobrej jakości, są noszone, ale oni się tego z performance marketingu nie dowiedzą.
Tak. Dokładnie. W performance'ie dostaną to, co jest potrzebne im tu i teraz, żeby skonwertować, czyli cenę, nazwę produktu, zdjęcie produktu, koniec, kropka. I okej, to wystarcza do pewnego momentu, ale tak jak mówisz, jeżeli mamy produkt, który wykracza chociażby kapeczkę poza jednokliknięciową ścieżkę zakupową, mhm. czyli po prostu wymaga od nas przekonania użytkownika do tego, że to, co robimy, jest fajne, jakościowe, że stoi za tym jakaś historia, że to jest na przykład produkowane w Polsce, to wypchnięcie takiego komunikatu skutkuje tym, że my mamy tak wiele case'ów związanych z brand marketingiem, ale jeden, który przychodzi mi do głowy też z branży odzieżowej, polegał na tym, że kampania brand marketingowa nie tylko podniosła średnią miesięczną liczbę wyszukiwań marki, w efekcie podniosły nam się przychody z fraz brandowych, no ale to jest dość oczywiste, ale że za tym wzrostem popularności marki poszły metryki w kampaniach performance'owych, czyli mieliśmy większy C T R na naszych reklamach, dlatego że ludzie kojarzyli nazwę marki i za tym poszedł też współczynnik konwersji, wzrost współczynnika konwersji na tych kanałach performance'owych. Nie mogliśmy udowodnić tego, że ta konkretna kampania brandingowa przełożyła się jeden do jednego właśnie na te metryki, ale w skali czasu, bo trzeba też pamiętać o tym, że kampania brand marketingowa wymaga czasu. To jest szalone, szalenie trudne zadanie z cierpliwości.
To jest coś, co w e-commerce jest parametrem niepożądanym.
Tak. Absolutnie nie, absolutnie nie. To, to jest, to jest sytuacja, w której właściciel e-commerce pali pieniądze, zamyka oczy i musi zagryźć zęby. E, dlatego, że e, nie ma tego efektu tu i teraz. E, w prezentacji, o której e, będę mówił na scenie produktowej czternastej dwadzieścia, stawiam w ogóle taką hipotezę, że kampania brand marketingowa powinna trwać połowę cyklu życia klienta w sklepie. Czyli powiedzmy, jeżeli klient przychodzi do nas um, trzy razy w ciągu dziewięciu czy dwunastu miesięcy, to my powinniśmy tą kampanię robić minimum cztery, pięć, sześć miesięcy.
Okay.
Dlatego, że tyle może trwać pozyskanie tego klienta, czyli wyświetlenie mu sekwencji komunikatów na różnych platformach reklamowych, które w nadziei przełożą się na konwersję za jakiś czas dopiero.
A twoim zdaniem, bo są takie dwa bonmoty, które ja zawsze y, słyszałem gdzieś tam w rozmowach e-commerce'owych, ale nie tylko e-commerce'owych w ogóle, bo gdzieś tam wywodzę się też z takiego zwykłego marketingu, że tak powiem, i komunikacji, że po pierwsze budżet powinniśmy dzielić mniej więcej osiemdziesiąt dwadzieścia, czyli osiemdziesiąt na ściąganie ruchu, na budowanie tego, żeby nasi klienci wchodzili do nas, klikali w nasze reklamy, a dwadzieścia procent na spokojne pokazywanie naszej marki w rozłożeniu.
Mhm. Tak.
I to oczywiście może się gdzieś tam w jakimś etapie zmieniać, ale że od takiego założenia powinniśmy, powinniśmy wyjść.
Mhm. Tak. Tak, tak, tak. Um, dla mnie taką zasadą dotyczącą tego, ile, bo realnie rozmowa z właścicielem sklepu internetowego zawsze Finalnie doprowadzi nas do Excela, w którym powiemy sobie, teraz ładujesz pięćdziesiąt tysięcy, sto tysięcy w perfo i e, właściciel może zadać bardzo słuszne pytanie, to ile mam ładować w brand? I e, oczywiście jednej zasady nie ma, jednego algorytmu wyliczania tego budżetu nie ma, ale moim zdaniem dobry, długoterminowy proces budowania wzrostu rozpoznawalności marki to jest od dziesięciu procent do trzydziestu procent budżetu performance'owego. I zasada jest taka, że im twoja ścieżka zakupowa jest dłuższa, czyli sprzedajesz produkt droższy, sprzedajesz produkt, który jest bardziej, nie wiem, w segmencie premium, wymaga zbudowania tej rozpoznawalności marki, tym bardziej to się powinno zbliżać do trzydziestu, czterdziestu, nawet pięćdziesięciu procent. A co więcej, ja też stoję za tym, żeby odważnie eksperymentować z obcinaniem części budżetu perfo na rzecz wizerunku.
Mhm.
Bo zawsze to jest pytanie o to, mam ograniczoną pulę pieniędzy, mam tysiąc złotych, to czy mam teraz osiemset robić w perfo i dwieście w wizerunku? Warto by było czasami podjąć nawet taką ryzykowną sytuację, żeby poza sezonem, na przykład w, w, w e-commerce'ach odzieżowych, które bazują na kolekcjach jesień, zima i później wiosna, lato, żeby ten budżet między sezonami obniżyć w perfo i ten budżet, który nam został z perfo, przenieść do wizerunku, dlatego że w perfo, e, zwłaszcza jeżeli chodzi o kampanie na przykład pokrywające własny brand, możemy śmiało eksperymentować z tym, żeby te kampanie wyłączać. Trzeba to robić ostrożnie, trzeba to zrobić z dużym wyczuciem i trzeba to robić zawsze z takim holistycznym spojrzeniem na wszystkie kanały ruchu, patrzeć, czy nam gdzieś coś, gdzieś czegoś nie tracimy, co dowoziło nam sprzedaż, ale finalnie to jest, to jest coś, na co my powinniśmy robić, ponieważ inaczej, jeżeli tylko reagujemy na to, co się dzieje na rynku, siłą rzeczy już, już przegrywam, już przegrywam.
Okej. To jest ciekawe. Jeszcze na koniec tej naszej rozmowy chciałem cię spytać o taką jedną rzecz.
Mhm.
Krąży jeszcze taka opinia wśród sklepów internetow-, internetowych, zwłaszcza właścicieli, bo ja mam dużo kontaktów takich i rozmów z właścicielami małych, średnich sklepów, które gdzieś tam osiągają powoli tą skalę swojej sprzedaży, że kampanie, jeżeli chodzi o znajomość marki, o wizerunek marki, opłacają się dla sklepów, które mają własną markę, którą sprzedają, czyli są też czasami producentem albo resellerem jakiejś marki, którą reprezentują.
Mhm. Tak.
A jeżeli sklepy są multibrandowe i tak naprawdę jest na przykład sklep ogrodniczy i posiada wiele różnego rodzaju produktów, to tutaj już bardziej powinni inwestować tylko i wyłącznie w performance. Co ty o tym myślisz?
Tak. I to jest słuszna perspektywa. Z mojego doświadczenia multibrandy, sklepy, które resellerują innych producentów, muszą zadbać o to, żeby ich nadrzędna marka, czyli marka sklepu, miała bardzo klarowny, czytelny U S P, który odróżnia ich od tego, żeby na przykład ten klient poszedł sobie do, nie wiem, do Obi albo do innego dużego marketu, gdzie tego sprzętu ogrodniczego będzie miał bardzo dużo. I dlaczego to jest istotne? To jest istotne dlatego, że Jeżeli my jako reseller, jako multibrand nie mamy tej przewagi konkurencyjnej na poziomie własnego produktu, to musimy dbać o to, żeby ta marka dowoziła wartość, która dla klientów ma znaczenie. E, oczywiście tak długo, jak będziemy dysponowali ofertą produktową, która jest konkurencyjna wśród e, innych e-commerce'ów działających podobnie albo wśród marketplace'ów, bo trzeba o tym pamiętać, to spoko, to możemy działać wyłącznie na perfo. Ale ta sytuacja się prędzej czy później skończy. Nie? I takim otrzeźwiającym, e, otrzeźwiającą dla rynku sytuacją oczywiście było wejście Temu dwa lata temu, które nielimitowanym budżetem reklamowym weszło w tak wiele kategorii produktowych, że nagle okazało się, że jak jesteś właśnie tylko resellerem, tylko multibrandem i nie, przy, nie, przy, nie przywiązujesz do siebie klientów innymi metodami, innymi wartościami, to przegrywasz i natychmiast cię nie ma.
Mhm. To przegrywasz. Tak.
I natychmiast cię nie ma.
Zjedzą cię po prostu swoim budżetem.
Dokładnie tak. Więc ty jako brand, który reselleruje inne brandy, trzymając się tej właśnie na przykład sklepu ogrodniczego, powinien zadbać o to, żeby ta wartość wynikająca z jego obecności na rynku była tak czytelna i tak przejrzysta dla potencjalnego klienta, jak to jest tylko możliwe. I uwaga, w kampanii Perfo tego nie zakomunikujesz. Zakomunikujesz to dopiero w kampanii brand marketingowej.
Jasne. Myślę, że tą rozmową zasialiśmy takie ziarno ciekawości wśród osób, które ją obejrzą. Bardzo Ci, Andrzej, dziękuję. Moim gościem był Andrzej Brandt z Numbers and Intuition.
Dzięki.
Was wszystkich tutaj zapraszam po więcej szczegółów po, w opisie naszego, naszego wideo, a osoby, których Andrzej i jego podejście do e-commerce zainteresowały, to zapraszam, zafollowujcie, polubcie Andrzeja na LinkedIn, zadawajcie mu tam pytania. Możliwe, że Wam odpowie. Dzięki, Andrzej, jeszcze raz za rozmowę.
Dzięki piękne. Do zobaczenia.